No cóż, jest muzyka. Z doświadczenia wiem, że jak jest muzyka, to są tańce. Zobaczymy, kto zatańczy lepiej w tej pierwszej rundzie, w rundzie pistoletowej. Na razie widzimy kierunek ataku zawodników O G. To będzie wjazd na bombsite'a Smoke. Na wyjście będzie flash. Magisk na razie nic nie widzi, ale to jest podwojenie pozycji. Dupreeh też może pomagać, ale są problemy zawodników, którzy bronią się przy bombsite, a Magisk nie ma przez moment amunicji. Musiał U S P przeładować, ale brakuje tempa od terrorystów. To daje szansę chociażby Spinxowi, by coś jeszcze zrobić i też rotującym zawodnikom. Ale teraz Fiku trafia, ogromne zamieszanie. Mamy sytuację dwóch na dwóch, gdy jeszcze nie ma podłożonej bomby i to jest teraz wielki problem. Ale jest też być może wielki Fiku, bo trzy fragi od niego już zobaczyliśmy. Teraz po drugiej stronie, już na starcie, Fiku kontra ZywOo. Kto to ugra? Jednak ZywOo. Świetna pozycja, Polak próbował.
O G decyduje się na forsa. Akurat Fiku ma Galila. Będzie przebicie smoka po flashu. Znakomita decyzja B S B. A nie wyczyszczony, bo tu jeszcze jest Dupreeh, ale już o nim wiedzą, ponieważ poleciał flash. Pomaga też Magisk, więc to już jest łącznie dwóch zawodników Vitality. Nejdy pod Magiska. A cały czas jednak jest on niebezpieczny, a Dupreeh wykasowany. Na szczęście z perspektywy O G, ale Magisk ciągle gdzieś się zwraca na, na sobie uwagę. Ale Fiku podejmuje walkę, pomaga mu Flames i jest B S. A i chyba jest też punkt, bo ZywOo tym razem nie pomoże, tym razem jest za daleko.
Szukasz miejsca, gdzie możesz zdobyć niesamowite skiny do C S A? Sprawdź hellcase kropka com, otwieraj skrzynki i wygrywaj skiny, o których marzyłeś. Na stronce możecie również ulepszać swoje skiny za pomocą upgradera i rywalizować z innymi graczami w bitwach na skrzynki. A do tego możesz brać udział w giveawayach użytkowników, których jest naprawdę mnóstwo. Użyj mojego kodu matheo, dzięki któremu dostaniesz darmowe środki na start i bonus do depozytu. Link do stronki znajdziecie w opisie.
Ale teraz tak troszkę wcześniej ruszają terroryści, to mogłoby zaskoczyć, tylko że teraz uruchamiają się zawodnicy w defensywie. Jestem czwórkę ZywOo. Idzie po więcej, idzie do przodu, odpowiada Nexal. To jest za mało. Dupreeh przecież tam był jeszcze gotowy, tam był i tak jeszcze jeden zawodnik. Walczy teraz Fiku, Polak znów w grze. Jeden na dwóch, ma mało czasu, dwadzieścia pięć sekund, no to jednak może wystarczy, by podłożyć bombę. No i wtedy sytuacja jeden na dwóch, to jest do zrobienia. Ma Galila dyspozycji. No i czy będzie spodziewał się rywali w tym miejscu? Sam ustawi się za trójkami, za chwilę wychyli. Widział jednego, gdzie jest drugi? Też w jego obecności, szuka tego starcia. Szuka eliminacji, ale na razie nieskutecznie. Flash? Jednak nie, jednak szuka starcia. Tu już raz wygrał klacza. Czy tak będzie tym razem? Był blisko, ale jednak trafiony przez antyterrorystę.
A ZywOo z agresją na drugim środku, tu obok niego jest Dupreeh.
Uuu.
A i proszę, jak szybko skasowany lurker ekipy O G.
Wchodzi na bombsite, gdzie akurat będzie dwóch graczy. To się może udać, tylko że Na razie nie mam takiej pewności. Dexter zaskoczył Apexa. Przyspiesza, tam jeszcze nie ma bomby, ale blisko jest ZywOo, on za chwilę zareaguje. Nikt tego nie pilnuje, nie dogadali się zawodnicy, nie było jeszcze tego trzeciego terrorysty, by złapać tę pozycję. ZywOo to fenomenalnie wykorzystuje.
No chyba gdzieś tam Dexter szukał gracza w bombsite, chyba go nawet namierzył, ale... A pojawił się ZywOo i trzeci frag od niego to czwarty swoją drogą. Ale nie będzie Ace'a, Flames w końcu się włączył.
Ostatnio zaskoczyli momentem, teraz ten moment też nie jest zły, ale na pozycji oczywiście Magisk, szybka odpowiedź od Fika. Teraz Polak musi poczekać, bo dorzucił smoka, ale już polował tam na jego głowę ZywOo.
Będzie chyba podsadzka dla Dupriego, żeby ten szukał kontaktu nad Smokiem, namierzył Nexę. A też pytanie, co zrobi w tym wszystkim Fiku, świetne wychylenie. Musiał coś się zdziałać nasz rodak. Dexter również trafia, więc nagle przewaga na koncie O G Sports.
Nie, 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 tutaj trzeba odpuścić po raz kolejny zresztą, wcześniej nagrali blisko.
Ale bardzo ważną rundę wygrywa O G. I to wymusza zmianę decyzji od O G Sports, żeby jednak zaatakować pod bombsite A, gdzie jest jeszcze łącznie trzech graczy ekipy broniącej.
No
Magisk dopalony, ta jego pozycja o, będzie tak niebezpieczna. ZywOo w bombsite, lewo, prawo, teraz ZywOo pokazuje, na co go stać. O, jeszcze pomaga Magisk. Pojawia się tutaj też dupreeh i jest po rundzie! Słyszał go chyba Dexter, zobaczmy, czy sprawdzi. Sprawdził na szczęście Dexter. Flames wyskoczył, ale tu jeszcze Magisk walczy o ten punkt. trzynaście sekund do zakończenia rundy. Paka podkładana. A Dexter znowu górą jeszcze spojrzał, czy na pewno tu jest czysto. A teraz Spinx atakuje, ale Dexter wytrzymał.
O, o!
Pod, pod bombsite A, gdzie jest Fiku, ten już zauważył rywali. Gra teraz na czas, gra pod rotację. Vitality sprawdza cały B S, a Magisk dobrze wcelowany, jeden frag, czy będzie więcej? Już wiemy, że nie, natomiast Spinx, on też ma problemy. Paka już podłożona, cały czas O G w przewadze jednego zawodnika, ale to zawsze coś. Dupreeh stara się tę przewagę zniwelować. Apex w B S-ie, Dupreeh raz, Dupreeh, no nie, Fiku, Dexter nie trafiają, oj tylko Spinx w bombsite. Paka już złapana przez jednego z zawodników Fiku, ubezpiecza, no a Spinx się musi wychylać, jeden frag od Spinxa i czy będzie kolejny Spinx? Zawodnik Magisk atakuje, wchodzi, no i teraz już wie Vitality, że na B jest pułapka, a Dexter na bombsite, wcelowany, ale myli się, myli się, Sniper O G, no w końcu trafił i trafił zawodnika z paczką.
Jest! I to daje kilka, dosłownie kilka cennych sekund. Teraz jednak wychylenie, nie spodziewał się. O też czy musiał w sytuacji pięciu na dwóch. Rundy by chyba jeszcze nie ugrał, a tak robi się nagle trzech na dwóch.
A na to czekamy, na ten wyjazd od Shorta, ale tutaj trzyma tę pozycję Spinx. Za moment prosto pod jego celownik podejdzie Nexa. Spinx nie daje rady i tylko Dupreeh. Jeden frag będzie, drugi również. Dupreeh się zabawił z zawodnikami O G Sports.
Tak, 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 nie ma czasu na rozbrojenie bomby.
Ale zobacz, Apex chyba lubi się z Inferno po Terro na bananie, bo tu też chce być Aktywny, poleci fleszyk i znowu Neofrag zaskoczony. A teraz to Apex bawi się w tego kata pod bombsite'em B. Wcześniej on obrywał, teraz on jest tym atakującym i daje możliwości swojej formacji. Fiku jeszcze spróbuje powalczyć. Wyjeżdża Fiku, proszę bardzo. Jaka walka od Fika!
Jeszcze raz!
No to się może podobać. Jeszcze przetrwa Fiku, pomaga mu Dexter. No i w końcu O G powstrzymał wejście Vitality.
Ja.
Ale Dupreeh bardzo agresywnie, oj, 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 oj!
Ale... O, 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 o!
Ach, się posypała defensywa O G pod bombsite'em A, ale wraca Fiku, żeby to uratować. Jeszcze wie o tym, że Dupreeh ma paczkę. A sam Dupreeh, no, skoro zawodnik z B jest na A, a Neofrag pada, to oj, wszystko czyszczą gracze Vitality w tym momencie.
Oj, ale tu Magisk, no czy to sprawdzi, nie? No ale jeszcze nie wyczyścili Fika, sam na trzech. <laughs> Musi Polak, wydaje się, pójść po Ace'a w tej sytuacji. Na razie też to jest takie jeden na dwóch, bo ten trzeci na środku, ale teraz poszło info, gdzie jest ostatni z antyterrorystów, więc dołączy do kolegów. A Fiku próbuje się przebić, kasuje jednego. W bombsite jest ustawiony Dupreeh, ale w bombsite też już teraz Fiku spodziewa się właśnie tego ustawienia. Fiku trafia i teraz jeden na jednego z Magiskiem. Czy to zrobi? To rzucony palak, ale tam jest wizja. Fiku był blisko, ale jednak Magisk z...
Aj, aj, aj! No tak, pięciu na dwóch będzie przy tym wejściu, a więc trudne zadanie przed Nexą.
Jeszcze od dywanów. Nexa trzymaj się, ale Nexa ma dobrą pozycję, dostał flashem, ale jeszcze wyciągnął jednego fraga. Widział też zawodnika przy szorcie. Robi co może Nexa, robi to fantastycznie, tylko Magisk zostaje na środku sam na pięciu. Ale wracamy do samej rozgrywki. Gracze Vitality od shorta próbują tam Nexa. Wydawało się, że będzie miał kłopot, ale tutaj ma jeszcze Neofraga blisko. Jest też trzeci zawodnik, to wszystko działa bardzo dobrze dla O G. Przewaga już bardzo wyraźna, bez nawet jednej straty.
Ależ tutaj się nam O G Esports ustawiło. Na Flames gdzie?
Wiemy, jak to działa w C S ie.
I znalazł, a teraz Neofrag znalazł Magiska, świetnie gra Neofrag w ostatnich rundach.
O, klasa. Pięciu na czterech, piętnaście do czternastu.
Idzie po więcej Neofrag!
Uhuhu!
Kasuje pod B S M P!
Ale tutaj ten duet ma jeszcze teoretycznie szansę, by się przebić i trochę przynajmniej utrudnić zadanie zawodnikom O G. Jest Smoke, jest Palak, no są zestawy tak naprawdę Potery, ale proszę, Neofrag, czy zakończy? Tak, Ace na koniec tej mapy!
Ejsik!
Wymarzone zakończenie. Pod B, ale Spinx jeszcze kombinuje coś w piwnicy. Na razie Flames z eliminacją. Tutaj oczywiście jest jeszcze jeden zawodnik czekający na wyjście terrorystów. To jest Neofrag. Była forma w ostatniej rundzie na Inferno. Teraz kłopoty, brakło amunicji, ale jest Flames.
Ale Flames!
On wyczyścił. Czterech na jednego. Apex, on ma pakę, on rzucał smoka, ale teraz on rzuca wszystko i biegnie w stronę bombsite'u A.
Na moment zwolnił, chociaż też wraca pod B. Dexter jest dobrze wcelowany, jeden strzał już jest celny, prosto w głowę Spinksa. Jeszcze kolejna próba Dextera, zostaje sam ZywOo. Spodziewa się Nexy na gali, wie o jego pozycji, ale sam ZywOo jest pobijany, a Dexter nie czekał, on się po prostu wychylił.
Z tym był największy problem Apex na takiej solo misji pod offside'em.
Wow!
A!
Okej.
No ta reakcja mogła się podobać.
No, coś ciekawego od Apexa. Nie ma zbyt wiele eliminacji w ogóle w tym spotkaniu, ale teraz to było ważne, a Neofrag, no za łatwo, za łatwo oddaje swoje życie.
Flames trzyma to podejście od łącznika, już namierzył jednego z rywali. Tu jeszcze jest dupreeh, Dexter oraz Flames wyjaśnieni przez dupreeh'ego i tylko Nexa.
Zapakował.
A spodziewa się na pewno Team Vitality, gdzie Nexa może być.
<laughs> Zapakował do trumien zawodników O G. Kapitalne strzały. A wydawało się, że jeszcze tam jest jakaś nadzieja.
Bo tu podejdzie Nexa, zobaczmy dupreeh, ależ wyczuł, gdzie może być jego przeciwnik. No i teraz już Fiku nie będzie niespodzianką, chowa się za smokiem nasz rodak. Jest frag na dupreeh. Magisk po drugiej stronie przechodzi sobie do palących. Poleciał smoke na pakę, Magisk wcelowany, ale już wie o nim Fiku. I teraz pytanie, kto będzie górą? Magisk chce się wychylać, ale Fiku ma tego klacza i ma punkt O G.
Wreszcie! No, dupreeh nam troszkę tutaj namieszał, na pewno, bo on akurat jest w formie, ale brakuje wsparcia dla niego. Ale teraz ZywOo, dwa pistolety, smoke dorzucony, czy będzie dojazd? Tam też problemy, bo był granat błyskowy. ZywOo, no gdzie te fragi? W końcu jest eliminacja, Apex także trafia. No jednak ZywOo miał ten czas, by w końcu się wcelować. Ustawiony w łączniku, wie, że rywale mogą być blisko, ale proszę, jak sprytnie wykorzystali tego smoka. Idealnie pod timing, świetnie przygotowana ofensywa. Palak do okna, Dexter asekuruje. Tylko jeszcze tutaj trzeba się przebić, Magisk walczy z problemami, Fiku z eliminacją i dupreeh, czy on znów będzie tym problemem zespołu G? Wiele na to wskazuje. Dużo czasu, ale dupreeh trafia, potrzebna odpowiedź Neofrag. Jest tym zawodnikiem, który zdobywa tę eliminację. Czy będzie podłożona paka, bo tutaj ZywOo już przygotowany od C T, bomba na miejscu, ale ZywOo zbyt szybko przerotował. Apex, no nie, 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 nawet nie ma co próbować i co więcej, tutaj jest tylko ZywOo. Albo może i aż ZywOo w tej sytuacji, za chwilę zobaczymy. Smoke odcina mu wizję, ZywOo musi zagrać bardzo agresywnie, robi to, był blisko. Neofrag oberwał, jeszcze będzie dorzucony granat odłamkowy, to siadło, a nadal nie ma podłożonej paki, ZywOo trafia jeszcze raz ZywOo!
Buścik.
Niebywałe! Ale jest forma kontry, Palak dorzucony pod drewnem Spinx, ile zrobi, ile zdziała, jest eliminacja, odpowiedź od Neofraga, trafiał też Flames, więc jest przewaga terrorystów. Przesuwa się oczywiście Apex, on poczekał, teraz odłamkowy dorzucony, dobry od Apexa, ale jest odpowiedź, tylko że cały czas żyje ZywOo, a on już się rozkręcił, no te skany niebezpieczne zawsze.
Nejdzik.
Jeżeli chodzi o standard, ale paka będzie podłożona, jest dojazd, jest agresja od Dextera, no i potrzebna była taka odpowiedź, taki zawodnik, tylko że sam Dexter odrobinę przesadził.
No i dupreeh jeszcze o tę rundę zawalczy. Neofrag skraca dystans, schowany na kanapce jest zawodnik O G Sports. Czas płynie oczywiście na korzyść Gracza Terro podchodzi już dupreeh coraz bliżej, jest reprezentant Vitality, no pochował się teraz Neofrag i wytrzymał w tej rundzie.
Uuu.
Leci flash dupreeh jako to wsparcie, namierzony jest atak od Flamesa i tylko Apex ten wyeliminowany. Zaju za bombsite'em, wychyli się, ta paka jest podkładana, ale ZywOo przerwał, przerwał podłożenie.
Nie, jednak nie.
Trafia jednak Dexter, dwóch na dwóch, Fiku na blisko, namierzył ZywOo i tylko Spinx, to nie jest jego mecz, to nie jest jego e, mapa.
Dwóch na dwóch. Dobra pozycja, tak! Dwóch na jednego. Dwóch na jednego, Fiku, Dexter, oni są pobijani, Paka też na widoku. Wie o tym Spinx, że coś kombinują terroryści. Czeka na błąd, ale czy za chwilę nie ruszy któryś z zawodników, czy ktoś tego nie sprawdzi? Dexter jest blisko, Spinx trafia i teraz wszystko w rękach Polaka, to jest ta okazja.
Fiku.
Jest pobijany, ale Spinx jakby wiedział, gdzie go szukać. Ten smoke też jakby zdradził zamiary zawodnika O G. Fiku czekał, ale teraz sam musi sprawdzić, musi wychylić. Jeszcze jest trochę czasu i Fiku tak spokojnie, teraz tak!
Fiku!
Jest zwycięstwo O G, teraz!